Cześć, mówi Paweł z Czystej Herbaty. Dzisiaj herbata nietypowa, z historią miłosną w tle i herbata również związana z chińską tradycją. Żeby Wam opowiedzieć, jak ona powstała, będę potrzebował trzech bohaterów. Znajomy numer jeden, znajomy numer dwa, a znajomy numer trzy. Chyba nam tyle ich wystarczy. I sytuacja wygląda tak, że znajomy numer jeden wyjechał do Chin, żeby tam pracować, poznał tam Chinkę, zakochał się i oświadczył, i ona przyjęła oświadczyny i mieli ślub w Chinach. I z tego powodu wytłoczyli herbatę puer w formie takich właśnie medalionów, które są mocno sprasowane, piękny taki smok tu jest sprasowany i jakiś feniks, jakiś um, ptak przynajmniej, nie znam dokładnie symboliki, z tyłu jeszcze jakieś serduszka, znaki chińskie. No nieważne, nie pytałem o symbolikę. E, ogólnie dla mnie estetycznie bardzo, bardzo jest to ładny medalion, bardzo ładna ozdoba, ale to jest również herbata. No i taka tradycja, no bo cóż, z jednej strony można sobie taką herbatę długo potrzymać, poleżakować, z, z innej strony można sobie na przykład w rocznicę ślubu taką herbatę popijać, jako taką formę uczczenia tego, tego święta. No i wyglądało to tak, że kiedy mój znajomy numer jeden przyjechał do Polski, no również otrzymałem od niego taką herbatę, kiedy spotkaliśmy się właśnie między innymi po to, żeby o, opowiedział mi, bo chciałem się dowiedzieć, jak tam herbaty się pija w Chinach, więc porozmawialiśmy i otrzymałem od niego ten prezent. I e, bardzo szybko wypiłem tą herbatę, bardzo mi smakowała. Jedyny problem był taki, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a herbata z dwa tysiące siedemnastego, szesnastego jakoś pochodzi. E, jedyny problem był taki, że jest tak mocno sprasowane to ciastko, że zrobiłem sobie niezłe dziury tutaj w tacce bambusowej, używając najpierw takiego noża, trochę płaskiego, potem stwierdziłem, że nie przebije się przez tą herbatę, więc użyłem takiego szpica i to jednak skończyło się tak, że sobie tackę nieźle poharatałem, no ale ostatecznie udało mi się jakoś tą herbatę otworzyć i wypiłem ją. Potem inny znajomy, znajomy numer dwa, również dostał tą herbatę, więc wypiłem razem z nim tą herbatę jego. Bardzo nam smakowała, bardzo tytoniowa, gorzka, cierpka, mieliśmy, lubimy takie intensywne smaki. Wtedy w ogóle to już byłem, bardzo mi się to podobało, szczególnie ta tytoniowość taka była bardzo przyjemna i, i, i że to ten smak był naprawdę konkretny. Świeży puer, po prostu świeży, dynamiczny puer. I co się stało później? Znajomy numer dwa przeglądał O L X-a i znalazł tam ogłoszenie, że ktoś odda, chce oddać taką ozdobę chińską. I on patrzy na to ogłoszenie, a tam właśnie ten medalion.
No więc od razu pojechał i zabrał go po prostu od tej osoby. Ta osoba nawet nie wiedziała, że to jest herbata. Po prostu też dostała w prezencie, i, e, ale jakoś może nie zakodowała, że to herbata, więc znajomy numer dwa wziął od znajomego numer trzy tą herbatę, przywiózł mi. Ja dzisiaj zamierzam wypić ją z wami, a później wypiję ze znajomym numer dwa. No, strasznie się namęczyłem, opowiadając tą historię. Nie wiem, czy jest logiczna i czy jasno to wytłumaczyłem, ale jeżeli nie, no to e, wybaczcie i myślę, że mm, na tym już zakończę całą historię. To, co mnie najbardziej interesuje, to to, że minęły już przynajmniej te pięć lat, odkąd została ona wytłoczona i pamiętam, że była bardzo, miała bardzo agresywny charakter ta herbata. Dzisiaj zobaczymy, czy się w jakiś sposób ten smak zmienił. No i przy okazji chciałem zwr- zwrócić Waszą uwagę, że ta herbata naprawdę ładnie wygląda. Te liście, takie złote tipsy też tutaj wprasowane są przepiękne. No i też czuć jakiś, czuć, czuć już taki aromat z samych suchych liści w ten sposób sprasowanych. Mm, dobra, ale przyznam Wam się szczerze, że nie wiem, jak będzie z otwieraniem tej herbaty. Spróbujemy jeszcze tym, tym od razu, tą igłą ją jakoś otworzyć. Zobaczymy, czy to mi się uda. Prawdę mówiąc, cały proces jest dość niebezpieczny, bo mogę się nieźle pokaleczyć. Może by wtedy ten film miał jakąś oglądalność, ale jednak nie chcę ryzykować jakichś skaleczeń, więc użyję piłki do metalu. Sprawdzimy, czy ona sobie jakoś z tą herbatą poradzi. Naprawdę pięknie to wygląda. Nie mogę się napatrzeć. Mhm. Dobra. Jest dużo, dużo pyłu się wytwarza, ale przynajmniej czuję się bezpiecznie, jeżeli chodzi o moje palce. Hmm. Hmm. Trochę pyłu, niby pył nie jest zbyt dobrą rzeczą, ale kto wie, może coś wymyślę z tym pyłem, może będę gotował tą herbatę. Ała. I już sobie... Nie, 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 nie powtarzajcie, to nie jest film, który e, można powtarzać w domu. Wszystkie sytuacje, które znajdują się w tym filmie, są robione przez profesjonalistów i nie nadają się do powtarzania w domu. Tak, musiałem to powiedzieć na wszelki wypadek, gdyby ktoś kiedyś to próbował i sobie odciął palec. Dobra, okej. Mhm. Nieźle. Aromat się fajny pojawił, intensywny, z dodatkiem metalu. Także No dobra. Mhm. Zaczynamy trochę otwieranie. No nie, nie za dobrze mi to idzie na razie. Nie chcę też swojej tacki jeszcze bardziej pokiesze, pokiereszować i pokiereszowałem, ale o. Teraz jak już jest trochę odłamane, wydaje mi się, że będzie łatwiej to otwierać dalej, ale na, to ja już zakończę już w tym momencie cały proceder. Jestem zadowolony z tego, co <laughs> udało mi się uzyskać, że przy okazji mam e, całe palce i, i sobie nic nie zrobiłem. Dobra, pięknie wyglądająca herbata. Aromat fajny się tutaj mi unosi. Odmierzę sobie no tak około pięć gram e, na sto do stu dziesięciu chyba mililitrów gaiwan. I teraz tak, no. No nie, no proszę, nie, nie. Więcej muszę jeszcze tego. Mam cztery gramy, no nie, no ja... Bardzo mi zależy na tym, żeby mieć trochę więcej. Chcę mieć pięć gram. Wyłaź. Okej. pięć, sześć gram. Udało się. Sukces. I tutaj już się pojawia satysfakcja z picia tej herbaty. Jeszcze jej nawet nie spróbowałem, a już mam satysfakcję. Dobra. Odłóżmy sobie tackę z tym cudeńkiem i przejdźmy do rozgrzewania sprzętu. Z drugiej strony trochę szkoda takie arcydzieło otwierać, no ale moja ciekawość jest na tyle mocna, że no muszę to zrobić. Rozgrzejemy sobie gaiwan i bardzo mocne sprasowanie. Nie wiem, jak długo będzie się otwierać ta herbata, to też będzie ciekawe. No i hmm, na razie ten aromat jest trochę za słaby, żebym coś mógł o nim powiedzieć. Zalejmy na razie wodą. I myślę, że na jednym przelaniu się nie skończy, żeby to pierwsze parzenie zrobić. Trochę z tego pyłu y, związanego z tym piłowaniem teraz oczyściłem tą herbatę. Bardzo subtelny aromat, na razie nie, nie wyczuwam w ogóle tej tytoniowości, o której wcześniej wspominałem. No, zupełnie inaczej jest niż było. E, kwiatowo, delikatnie. O, jeszcze mały listek się pojawił, to wrzucę. I co jest ciekawe, Ta herbata w dużej mierze ma wciąż zielonkawe liście. Trochę brązowych, te, które były na zewnątrz, są zdecydowanie bardziej brązowe, a te, które były w środku, są e, zielone. Wygląda na to, że po prostu na te zewnętrzne liście szybciej się utleniają. Stąd zmiana tej barwy, natomiast te w środku są zielone, czyli to mocne sprasowanie powoduje, że te zmiany w tej herbacie postępują o wiele wolniej niż gdybyśmy mieli na przykład rozluźnione ciastko herbaciane bardziej. No i też one, te zmiany nie są tak równomierne, na przykład w centrum, w środku inaczej będą wyglądały niż gdzieś tam na krawędziach, czy na głębokości powiedzmy tych dwóch do trzech milimetrów już też widać różnicę, naprawdę widać ją w zabarwieniu tych liści. Aromat nie przypomina tego, co było w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i teraz poczekam trochę dłużej, żeby to mocne sprasowanie, żeby tam się jednak dostała ta woda, rozluźniła troszeczkę te liście. No będę sobie tak trochę mieszał te listki, żeby one się szybciej poluzowały. Widać jakieś drobniutkie patyczki w tej herbacie. To, co mnie najbardziej interesuje, poza tym, że to jest piękna, piękna forma herba-, przechowywania w ogóle herbaty, to to, w jaki sposób ta herbata się właśnie zmieniła w ciągu tych ostatnich pięciu lat. Czy to sprasowanie takie mocne nie powoduje tego, że ta herbata po prostu będzie się bardzo, bardzo powoli starzeć, bardzo powoli dojrzewać, czy jednak będą te zmiany bardziej zauważalne i widoczne. Jeszcze jest dylemat jeden związany z tą herbatą, to to, że nie wiemy, w jaki sposób znajomy numer trzy przechowywał tą herbatę. Niektórzy, niektóre osoby, które otrzymały na przykład w, tak, w prezencie tą herbatę, ze względu na to, że u nas nie praktykuje się takich zwyczajów i po prostu herbata sprasowana jest mało popularna, no to wiele osób po prostu o tym nie wie nawet, że to jest herbata i ta ona jest często gdzieś wisi na przykład w kuchni jako ozdoba właśnie. No to powoduje, że w takim miejscu zawieszona ta herbata, no wiadomo, albo przechodzi aromatami kuch- z kuchni, no albo się też jakoś tam po prostu ten aromat y, no, redukuje z, z czasem, prawda? Czyściutki aromat, po prostu niewyobrażalne. Liście, zobaczcie, otwierają mi się już tutaj bardzo ładnie, one są zielone wciąż. Teraz właśnie te środkowe liście się pojawiły, bo te, tych zewnętrznych oczywiście jest mniej. No i te środkowe powodują, że, że ta herbata ma bardzo e, zielony odcień.
Zupełnie inny, bardziej kwiatowy. Wcześniej było tytoniowość, taka intensywna. Teraz subtelnie, cichutko, kwiatowo, delikatnie, po prostu zupełnie coś innego. I dziwi mnie to, że już te liście się mimo wszystko poluzowały. Także nie jest źle. Myślałem, że cały proces otwierania tej porcji, którą odrąbałem z medalionu, no, że będzie jednak dłużej trwał, a tutaj one już się tak naprawdę luzują. Te listki są po, tak jakby na cztery pięć kawałków widać połamane. Raczej małe do średniej wielkości liście. To jest tylko dopiero pierwsze parzenie, więc na razie jeszcze nie będę wyciągał jakichś wniosków. Drugie parzenie już tutaj jest. Napar taki bardziej złoto, fajna barwa, taka właśnie takiego dość świeżego puera, ale już jest taka ciemniejsza niż, niż, niż takiego typowo młodego. Nie jest to słomka, bardziej takie złoto właśnie. Nie, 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 zero tego aromatu, o którym ja wcześniej, który ja wcześniej pamiętałem. W ogóle nie ma tytoniowości. Nie ma. No i e, bardziej jakaś kwiatowość, ale po prostu ten aromat już uległ jakby... Mm, no jakby go nie było już prawie w ogóle. Jest bardzo subtelnie i może to być związane właśnie z formą przechowywania, że ktoś po prostu na przykład wisiało to jako ozdoba na ścianie na przykład i to powoduje, że ten aromat szybciej uchodzi. No nie ma. Nie ma tego aromatu, który ja pamiętam. Hmm. To jest wciąż pierwsze parzenie, ale mimo wszystko bardzo jest fajne, jest treściwe, jest minimalna goryczka i już jest taka prawie umiarkowana pełnia, więc w porównaniu na przykład do poprzednich ksiaguanów, które, które próbowałem w poprzednich filmach, no to tutaj już w tym pierwszym parzeniu więcej się dzieje, ta jednak pełnia jest lepsza. Już czuję takie jakby odświeżenie też ust, oczyszczenie, więc e, czuć fajny wpływ tej herbaty, ale nie ma tego, co pamiętam. Nie ma tej goryczki mocnej, nie ma tej tytoniowości, nie ma tej intensywności. Jest łagodność. To jest dopiero pięć lat i ta herbata wydaje się, że słabo dojrzała ze względu na to, że jest wciąż zielone liście i tak to mocne sprasowanie. A tu jednak się okazuje, że ta różnica jest y, ogromna. Drugie parzenie wciąż lekkie, ale przyjemne. Ale przyjemne. Jest subtelne, jest lekka goryczka. O, jakaś taka, ale cierpkość się pojawia, wytrawność teraz się pojawia w tym drugim parzeniu.
Wydychając teraz jakby wyczuwam lekką woń kwiatów. W ustach jest lekka goryczka. Taka ciekawa jakby cierpkość. Ona nie jest taka typowa. Bardziej gdzieś coś dzieje na podniebieniu. Trzecie parzenie bardzo długie. O, teraz pięknie już się otworzyły się te liście. Trzecie parzenie zrobiłem bardzo długie i mocne. I jest lekka goryczka, lekka cierpkość. Ale one są lekkie, nie są uciążliwe, są pomimo długiego parzenia i pomimo tego, że ta herbata trzy lata temu była dość agresywna, ta herbata była naprawdę taka wyrazista, to w, tutaj to jest zupełnie coś innego. Teraz w tym trzecim parzeniu na koniec była takie, taki zastrzyk cierpkości i goryczki, który trwał przez takie cztery pięć sekund. Bardzo ciekawe. No i fajne jest to, że ta pełnia nie jest jakaś taka e, niska, no ona nie jest lekka jak woda, tylko jednak e, czuć tą lekką oleistość, to ona widać, że ona jeszcze nabierze e, tej głębi, ale już, e, już się coś tam zaczyna zaznaczać. Także jest to bardzo ciekawe dla mnie doświadczenie z tego powodu, że ta herbata kilka lat temu była zupełnie inna. I to jest niewielki od, odstęp czasu tak naprawdę. Na pewno dużo miało, miało tutaj znaczenia sposób przechowywania. Trochę jakby aromat wywietrzał, możemy tak to ująć, ale pozostałe cechy smakowe zmieniły się bardzo wyraźnie, a barwa na przykład tych liści nie uległa zmianie. To utlenienie nie postąpiło, a mimo wszystko zmiany smakowe są wyraźnie zaznaczone. Może to jest cecha właśnie tego, tego mocnego sprasowania, że tutaj to utlenienie może ma drugo, drugorzędne znaczenie, jeżeli chodzi o, o formę przemiany tej herbaty.
Jest łagodna, ale jednocześnie charakterna. Czwarte bardzo długie parzenie. Niewiele jeżeli chodzi o aromat, za to mm, ogólnie rzecz biorąc mm, smakowo gdzieś ta goryczka, e, gdzieś ta cierpkość lekka, coś tam się zmienia w trakcie picia. Nie są to jakieś takie zmiany zaskakujące, ale na przykład samo wyobrażenie tej zmiany zachodzącej przez lata w tym smaku, że to był taki krótki, krótki odcinek czasu, a taka zmiana, jeżeli chodzi o smak, no to to jest coś, coś naprawdę dla mnie e, zaskakującego i ciekawego. Dobra, moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Chciałem pokazać formę po prostu sprasowania mocnego herbaty, właśnie w formie takiego medalionu, przedstawić to, że to jest taka też tradycja chińska, którą nie tylko wykorzystuje się przy weselach. Jeżeli rodzi się na przykład dziecko, to też możemy kupić z jego rocznika herbatę i ją przechowywać, tak jak się przechowuje whisky, wino czy inne tego typu produkty, które do, mają dojrzewać z czasem, no i później na przykład można czy to podarować dziecku, czy po prostu pić w jego urodziny i w ten sposób to uczcić. No i inne, e, inne jakieś ważne wydarzenia w życiu można w ten sposób właśnie sobie e, przy pomocy właśnie herbaty świętować. Tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym materiale.